Drop it.
Siemanko, z tej strony Piger, jest ze mną, no mój brat, ja jestem Grzegorz, on jest Łukasz.
Łukasz.
I wpadliśmy na taki pomysł genialny, żeby grać na jednym świecie w sposób, iż jeden z nas będzie obsługiwał klawiaturę, drugi myszkę. Będziemy po prostu tak, no będzie to trochę karkołomne na początku i pewnie do końca i w ogóle, ponieważ no często się nie zgadzamy. No w takim razie tworzymy świat.
Nazwa.
Może tak byś najechał?
A no sorry, dobra.
Dobra. Może tak. Dobra, to dalej. Przetrwanie. Bonusową skrzynię włącz. Nie, kody, nie, <laughs> wiem, że chciałeś, ale dobra.
A no.
Ziarno dla generatora. Wpiszemy, nie wiem. Wpiszemy nasze imiona. Okej, gotowe. Myślę, że już możemy tworzyć świat. To jest wersja 1.7.2.
Domyślny czy ten, ale nie lepiej ten.
Tak, domyślny, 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 domyślny. Nie. Domyślny, domyślny, domyślny.
Dobra. A no.
Dobra, gotowe, stwórz nowy świat.
Sorry.
Nie przepraszam mnie tyle. No. Boże. Już się boję, co z tego będzie.
No. Ale tu będzie
Tragedia. Dobra, może to wypali. Na razie ja będę tutaj większość mówił, bo tak może wyjdzie, a w trakcie może się mój brat więcej włączy trochę. Zaczniemy robić jakiś, nie wiem, szałas czy coś w tym stylu. To jest bez modów, sama wanila. Tylko 1.7.2 wprowadzili tyle nowości, że będziemy przy okazji je odkrywali. Wiem, że jest późno trochę odcinek, bo wersja wyszła już dawno, ale niedawno wpadliśmy na pomysł. Muszę jeszcze sprawdzić, czy się dźwięk nagrywa, tylko chwilę przejmę myszkę. No. W każdym razie, mój brat będzie miał myszkę,
myszkę. Dokładnie. Się zgadza. A Grzesiu będzie miał.
klawiaturę. No i jedziemy, niech się czanki chwilę poładują.
A to ja już tą skrzynkę. Dawaj na tą skrzynkę. No brawo!
Łup.
No. Jakie lagi!
Musimy poczekać chwilę. Poczekaj chwilę, aż się świat pogeneruje.
Sobie wejść w opcję. Muzykę i dźwięk. I poziom głośności wejść na prawie minimum, na 5, 6. O, no dobra, o starczy, o, gotowe. No to jedziemy. Niszcz pochodnie.
Skrzynkę też bierzemy. No.
Mamy już sikierkę.
Dawaj owce, to pierwsza sprawa.
Tam jest lawa.
Najważniejsze. Ale się czanki nie no. Rozumiem, że tylko białe. Ale te też możemy... No.
Ciekawe jak będziemy... Czekaj, bo ja chcę...
Nie skacz tak.
No. Dobra, mniejsza.
Dobra, dawaj w tamtą stronę jeszcze jakaś?
Idziemy w...
Nie.
O!
O, dobra. Tu się osiedlamy.
Ale czemu nie mamy Tricapitatora albo Timbera? Dobra, a otworzymy ekwipunek. Mamy pierwsze, teraz ścinamy drewno. Ależ to ciekawe.
Tarzan, właśnie na to.
Okej.
Tak się właśnie będziemy zgrywali.
Potrzebujemy dużo tego. Ta, będziemy mówić naraz.
Jeden będzie mówił, drugi ten, no.
Tak. Nie, bo będziemy mówić naraz.
No też. To jest
No, ścinaj do góry. <laughs> Nie wiem, zobaczymy jak to wypali. To będzie taki próbny odcinek. Czy to w ogóle wypali, jak nie wypali, to wrzucę to najwyżej dla śmiechu.
Czy to w ogóle wrzucimy?
<laughs> Ale po prostu, no, mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie, że będziemy sobie na tym świecie grali. Że odcinki teraz się będą pojawiały dość często. Muszę powiedzieć odnośnie serii na kanale, przerwy i w ogóle.
No, mówiłem gdzieś. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie takie coś, żebyśmy robili dużo cięć, czy właśnie, żeby nie robiliśmy tych cięć.
Tak. W pierwszym odcinku myślę, że za dużo cięć nie będzie, bo tego po prostu...
No, to jest lepiej będzie. Dobra, to jeszcze nie, dobra, nie ten
Dobra, teraz generowanie chunków muszę zmienić.
opcja.
Albo dobra. Jedziemy tak. Niech się tylko chunki pogenerują szybko.
Ale dobra, czekaj. Czekaj, zrobię crafting.
Idziemy.
Dawaj E. E.
Okej, o, woda.
O, co tu jest? Ej, dlaczego tu? O, no dobra, takie ładna miejscówka.
Grzybki w ogóle.
Ej, grzybki, dawaj, ścinamy grzybki.
Tu się mogą... Czekaj, tu się mogą potwory robić.
Grzybki.
Znaczy się...
Grzybki. Halucynki.
Duże grzybki. Żaden nie wypadł. Dalej, dalej, ścinaj, ścinaj, ścinaj.
No daj. Weź na ten klocek. Klocu.
Dobra. Już rozwaliłeś siekierę.
No super, już siekiery nie mamy.
Dobra, to ja proponuję zejść do podziemi lub kill off.
No mówiłem, żeby crafting już na początku robić.
Brawo.
No.
Połowę zrówno deski. No dobra, może być. Lecimy czas ze Sifta.
Ale cisza.
No nie te! <laughs> Nie no, genialne. Proponuję tutaj. Okej. Mega skupienie, będzie może jakaś muzyczka postawiona, chyba że naprawdę to się będzie aż tak cięło. Nasze dwa głosy, muzyka i w ogóle, że może nie wiem. Dobra, Boże. Odgłosy, nie wiem. Jakbyś coś robił. Boże.
Sorry, chrypkę mam.
Ja mam chrypę. Dobra. Jeszcze trochę, dobra.
No super, ktoś nam tu chodzi.
Ups. <laughs> Nie, może następnym...
No i właśnie takie to będzie niezgranie.
No następnym razem zrobimy tak, aby zmienimy po prostu, ja będę na przykład miał myszkę, a Łukasz, a ty będziesz...
No może co odcinek będziemy zmieniali.
Nie, no może też, ale zobaczymy, jak to wypali.
Czy w ogóle to będzie...
Na pierwszy odcinek taki myślę, że organizacyjny szybko, raz, dwa zrobimy. Albo w sumie...
Tu będzie taka mała już baza ten ogarnął.
Pokaż tutaj, gdzie my tu jesteśmy.
Tutaj, na górę.
Ogarnij tak kółko, zrób. Pokaż mi, gdzie my tu jesteśmy. Taiga to jest...
Szkoda, że waypointów nie ma.
Profit Forest.
Musimy sobie to potem zapisać, ale spoko.
Ile mamy wełny?
To ja już...
3 wełny. Odwróć się. Wiesz co zrobić.
Morderstwo. A może farką będę bił?
Ale na razie nam idzie.
Dawać na tą owcę. Tam była owca, dawaj. Jabłko jeść czy nie?
Mamy 3.
Lepiej nie.
Jeść. Powstaw tu crafting. Najpierw trzeba po niego iść.
No właśnie, mówię. Chciałem już iść przed chwilą, ale...
<laughs> Takie nie no, mega poruszanie się. Zniszcz!
No. <laughs> Daj to zniszczyć.
No nie, nie, albo dobra, <laughs> możesz niszczyć.
To niszczyć czy nie niszczyć? Już za późno. No. A jeszcze tego z grzybka pozwól ściąć do końca. No nie tak jeszcze.
Postaw crafting. Nie tutaj.
No A to jest crafting?
Tutaj, tutaj, tutaj. Nie.
No.
Zrób 2 kilofy.
No. I od razu skrzynka to najważniejsze.
Zrób z tego dużo patyków.
No.
<laughs> Życie, życie, jak welon. Raz przyjazne, a raz w nocy. Nie no dobra. Dalej 2 kilofy. Mieczyk.
Łopatę, bardzo dobrze. I drewna dużo.
No.
No i weź tą siekierę. <laughs> Siekierę. Masz zrobić siekierę, o to chodziło. Porządek w ekwipunku. Wywal grzybki i tak dalej.
Po co? No grzybki.
Właśnie zrób ten łóżko, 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 łóżko!
Brawo. To jest drewno?
Nie <laughs> Ma być wełna.
A, sorry. Zapomniałem o tym teksturpaku. Trochę przeszkadza. No.
No udało się.
A, no spoko.
Weź tam wkop jeszcze na kilka kratek. Bo już się noc zrobi.
Dobra.
Nie no, epicko, nie ma jak, nie no. I zrób na 3 dach, bo w tym momencie na do góry.
Będzie sypialnia. No.
Nie to, nie to, nie. No dobra. Zrób wszystko.
A ty sen oczywiście odpocznij.
Ziemia.
Bombowo. Będzie trzeba ją wykopać naszą łopatą, która się znowu zniszczy i będziemy musieli znowu zrobić.
Zrobisz nową.
<laughs> Nie, tego już nie.
Tego już nie. Dobra, zrób, nie wiem. Drzwi? Nie, dobra, czekaj, postaw ten klocek. O Boże, nie to, przyciski mi się mylą.
No. Brawo, teraz mi kilo przełożyłaś na inną rzecz.
No tam to miało być, bo te deski mieliśmy tu wsadzić. Nie ma za co. Postaw, o to.
Co?
Tak. Tutaj. Tutaj. Nie, i tutaj. Brawo. Nie tutaj. Niżej. Hop. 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 I tu postaw drzwi. Tylko na jednym klocku, tak żeby było. No nie, bo tu ma być klocek. Tu ma być klocek.
Cofnij się, cof!
W tym miejscu ma być klocek.
A, dobra, spoko.
I ten na nami zniszcz. Postaw drzwi. Otwórz, wejdź. No i to by było na tyle. Nie no, żartuję.
No, daj mi ogarnąć sypialnię, albo nie, tutaj.
Czekaj, idziemy pozwiedzać chwilę, co? Żeby zdobyć, zobaczyć jakiś cave, czy jest, czy coś w tym stylu. Bo X-raya jeszcze nie ma na tą wersję.
Najważniejsze jest
Nie, nic nie mówiłem. Jaki X-ray? Przespij się, jeśli możesz już.
tylko w nocy, no bombowo.
No, wyjdź! Nie no, wyjdź, wyjdź!
Mi. Daj mi coś.
Denerwujesz mnie już.
No. Nie.
Okej, idziemy.
No.
Idziemy. Starczy, mamy na razie...
Ogarnąć ekwipunek muszę. No ja jestem...
Okej, już.
No No.
No, to mi się podoba.
Idziemy po grzybki dalej, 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 dalej.
No najlepiej w drzwiach stań, no. Łopatę biorę.
A teraz takie grzybki mamy, teraz na te drugie trzeba zebrać. Chodź, odwróć się, idź, idź tam, gdzie ja idę.
A, grzybek!
No to co?
A, grzybek! A. Nie ma grzybków. No nie!
Oglądaj się, czy nie ma tych grzybków, tych takich drugich.
No nie ma! Wracamy.
A ja wiem, gdzie są.
Gdzie?
Odwróć się w koło.
A, halucinek. Będzie ziółka. Szkoda, że ja...
Tylko czemu nie wypadają? Wypadły?
Wypadł 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
O, już. Spokojnie. Szybciej nie idzie.
Nie wiesz, sam spróbuj.
A dłużej?
Dobra. No, niestety po twoim zaskoczeniu...
Teraz będziemy bawić się w kucharzy. Okej.
Szybko dawaj do domu, do domu. Tam!
A gdzie był dom?
Tam!
Ja nie jestem tego pewien.
No daj! Szybko!
Jesteś pewien?
No tam było! Prosto idź! Szybko, bo zaraz creeper się zrespi za tobą i znowu hardcora skończysz. Wiem, to nie hardcore, ale dobra. Pochodnie najważniejsze.
Pochodnia. Jest! Nasz domek uważam za skończony, a ty?
Brawo, mieczem się nie dało.
Da się.
Za blisko, za daleko jesteś. No, psz.
Jest! Udało się. Do ataku, okej.
Dobra, jesteśmy.
Mamy tyle achievementów. O, może zrobimy wszystkie achievementy. Nie da rady. W życiu. Dobra. Zjedz coś. Idziemy na poszukiwania jedzenia.
Ej, do craftingu. I Q jedno. Ja tak lubię sobie historyjkowo jeść.
O Boże, jeszcze raz.
Idź tam.
Czekaj, co jeszcze chciałem? Chciałem coś zrobić jeszcze.
Co?
Zupkę.
A no, na drogę, najważniejsza.
Zrób z dwie zupki. O ile wiesz jak. Ale tego nie marnuj tego drzewna, bo to jest akacjowe drzewo.
A co to? A, dlatego takie dziwne.
Zrób tak, tylko 4 miski, tak. Tylko to. Ładnie miski wyglądają. Teraz postaw 4 miski. Weź grzybki i weź grzybki. I zrób zupkę i bawimy się w kucharza.
No.
No. Grzybki schowamy, oczywiście, żeby nie było, że potem przez Grzesia stracimy wszystko, bo on nie chce. No. I podejdź tam, bo tu wypadły. I wkładamy,
No starczy, resztę bierzemy ze sobą.
Dobra.
Idziemy.
No.
Nie ma to jak zgranie. Idziemy tam.
Dawaj to tutaj.
Nie, bo tu nie ma jaskini żadnej. Teoretycznie.
Ej, a zapisać kordy? Potem zgubimy się.
121.
Czekaj, ja zapiszę.
Nie, po co będzie na odcinku najwyżej. Wyruszymy i nie wrócimy.
Ej, czekaj chwilę, czekaj chwilę!
Po co ci tyle, potem się rozmnoży.
A, w sumie jak tak, to spoko. Dobra,
Ścinać drzewa będziemy może poza odcinkiem. Poza odcinkiem nie będziemy, nie wiem, zdobywać surowce może nie, ale właśnie ten. Chyba tu...
drewno ogarniemy. Nie, no dobra, to nie.
Patrz, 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 patrz.
Co? O, lo, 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 lo.
Może jakiś... Jest cave'ik? Cave'uś. Woohoo! Woohoo! Pierwsze potworki, walcz, walcz, walcz. Ups.
O, to było fajne. Boom!
Ups, drugie boom. Nie no, tak się będą walki kończyły z creeperami. Pochodnie? Uuu, szkielety.
A, dawaj, uciekaj, uciekaj! Co to ma być? Już na same przywitanko, siemanko, już tu tutaj creepery są piękne wszystko. Gin!
Nie. Stój. Zjedz.
Już! Co to ma być?
Tak.
Weź na pokojo...
Pochodnia.
Po co to tu? Weź na pokojowy i skasujemy sobie tylko na chwilę te moby.
Nie, nie ma tak dobrze. No ej!
SC, SC.
Idź, bo zaraz ci zaczną atakować. No chodź tam! Trzeba go zabić.
Chwilę. Trzeba, żeby się nam zregenerowało szybko. Brawo, zginiemy. W pierwszym odcinku Dedik. Od góry go weźmij. No weźmij go na shifcie, no. Bombowo.
Jest.
Czekaj, tędy się przekopiemy, albo wejdziemy od tej strony.
1-0. Tu nic więcej nie ma. Uwaga, tam jest jeszcze jeden teoretycznie.
Sprintem.
Poczekaj chwilę. Jak podejdzie. I teraz jedziemy, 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 jedziemy. Jest żelazo.
Nasze pierwsze żelazo.
Jest. Szybko, szybko, szybko. Będzie na miecz.
Jest, dobra.
Na kilof. I na łopatę.
I na łopatę.
Dobra, zjedz, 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 zjedz.
Poszukujemy węgla teraz.
Chwilę, musimy to wziąć.
Ale nie będzie nic widać. Czekaj, ja, opcje, ustawienia graficzne, jasność, ok, jest jaskrawa, ok, ok, ok. Nie będzie nic widać, włóż tutaj pochodnie.
Jeszcze gorzej.
Okej. O Boże, ale ten cave jest.
Specjalnie postawiłem, bo widziałem już węgiel, ale wiedziałem, że ty nie widzisz. Dlatego chciałem dla ciebie uczynić ten zaszczyt i pokażę ci pierwszy węgiel na naszym serwerze.
Co?
Bombowo, co? Szkoda, że na 1.7.2 nie ma to co blow.
Tricapitatora chcę.
Nie, głównie chodzi mi o ten.
Herobrine'a.
O
<laughs> Ogarniasz Herobrine'a?
trzy serduszka. Trzy serduszka. Wtedy już by dawno trzy razy umarli. Dedliśmy. Wiem, może mnie niewyraźnie słychać, że niby brzydko mówię, ale
Koniec? Wszystko?
nakupiłem sobie kobla, jak na Skyblocku.
Okej.
Dawaj.
Domek będziemy robić na odcinku następnym. Sobie ogarniemy jakąś taką kryjówkę, albo wyruszymy sobie jeszcze po surowce. Ale teraz myślę, że ten. Okej, teraz będzie ciemno, ciemno jak w dupie murzyna.
I po ciemku wracamy. Ej, poszukaj, tu może jeszcze coś być.
Poza gravelem? Nic ciekawego.
Ej, a gravel na krzemią od razu do przodu myślimy. Myśleć!
Ta i potem i od razu portal sobie w pierwszym odcinku walniemy, nie?
No. Kwiatki.
Weź jeszcze kilka takich. W sumie nie, dobra, nie.
Jakich tych kwiatów?
Nie, kwiatków nie chcę. Dobra, czekaj, czekajcie, dobra. Nie no, w tym odcinku myślę, że to było na tyle. Nie, wiedźma.
No, bo już mamy...
Wiedźma. Dobra, i trzymajcie się, cześć.
Na tym odcinku zabijemy. Cześć!